Dzień dobry, witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Zobaczcie, tutaj na planszy przed nami dzisiaj bardzo dużo literek. Popatrzcie, dopiero od pewnego naprawdę niedługiego czasu zaczynamy uczyć się literek, a tu już pojawiają się, zobaczcie, w jakiej ilości. Bardzo dużo liter znamy. Kochani, powtórzmy je sobie, tylko najpierw popatrzmy, dlaczego niektóre z nich są napisane na czerwono, a inne na niebiesko. Myślę, że każdy z Was wie i pamięta, że te literki, które zapisane są tutaj u góry na czerwono, to są literki samogłoski, a te na dole niebieskie to są spółgłoski. Pamiętacie? Samogłoski to są te głoski, które jesteśmy w stanie bardzo przeciągać, wymawiając je. I na przykład mówimy a, o, i, u, tutaj znowu u. Natomiast te spółgłoski, które są niżej, musimy je wymawiać troszeczkę krócej. No, może z wyjątkiem m, która jest taka troszeczkę dłuższa. Natomiast te inne niestety musimy wymawiać krótko. To jest t, to jest i, to jest d. Ja Wam nieraz już mówiłam, że dla naszej wygody dodajemy sobie jeszcze inne głoski podczas wymowy tych spółgłosek, żeby po prostu było nam wygodnie. I na przykład o spółgłosce m nieraz mówimy, że to jest M, kiedy na przykład uczymy się alfabetu. O spółgłosce T mówimy, że to jest T. O I mówimy, że to jest J, bo jest nam wygodniej, a D wymawiamy jako D. Po prostu dlatego, że sama wymowa spółgłosek nie jest, można by powiedzieć, wygodna. Kochani, popatrzcie, znamy już, wiemy jak, bo to były przed chwilą, czytaliśmy głoski, ale teraz wiemy, jak one wyglądają, to jest ich obraz graficzny. Wiemy również, moi drodzy, i potrafimy już odczytywać sylaby, które potrafimy tworzyć właśnie z liter, które do tej pory poznaliśmy. Popatrzcie, mamy tutaj bardzo małą ilość sylab, bo powiem Wam szczerze, że z tych literek, które poznaliśmy, możemy o wiele więcej sylab stworzyć. Ja dzisiaj przygotowałam tylko kilka, a to dlatego, żebyśmy mogli przećwiczyć naszą buzię w wymawianiu. Po prostu ćwiczymy buzię, bo kiedy chcemy nauczyć się czytać, musimy również ćwiczyć buzię, żeby wymowa była wyraźna, żebyśmy umieli wszystkie głoski wyraźnie wymawiać. Dlatego, kochani, troszkę gimnastyki buzi. Uwaga, wszystkie dzieci siadają wygodnie i patrzą teraz na ekran i wymawiają wszystkie głoski bardzo wyraźnie. T, U, tu.
T, A, ta. T, O, to. M, A, ma. M, O, mo. M, I, mi. J, A, ja. M, I, A, czyli mia. T, I, A, tia. I, O, T, J. Spróbujmy przeczytać jeszcze raz, ale zróbmy to już płynnie, czyli bez dzielenia na głoski, tylko od razu czytamy całą sylabę. Tu, ta, to, ma, mo, mi, ja, mia, tia, j. Na pewno się udało. Kochani, oprócz sylab, z liter, które znamy, potrafimy tworzyć już wyrazy. Popatrzcie. Ja wyrazy mam tutaj w czterech kolorach. Czy wiecie dlaczego? Dlatego, że w kolorze zielonym zaznaczyłam wszystkie wyrazy. Może nie są to wszystkie, które znamy, ale są to trzy wyrazy, które składają się z trzech liter, czyli trzyliterowe. Na niebiesko są wyrazy czteroliterowe, na żółto pięcioliterowe, ojej, i na czerwono aż sześcioliterowiec nam się znalazł. Kochani, spróbujmy teraz przećwiczyć naszą umiejętność czytania. Zaczynamy od tych krótszych, trzyliterowych wyrazów. Zaczynamy. M, A, I, maj. T, A, M, tam. M, U, I, mój. Spróbujcie razem ze mną czytać. Możecie wrócić od początku. Maj, tam, mój. A teraz kolejne czteroliterowe wyrazy. Przechodzimy do coraz trudniejszych. M, A, M, A. Ma, ma, mama. T, A, T, A. Ta, ta, tata. T, U, I, A. Tu, ja, tuja. A, U, T, O. Auto, auto. M, I, J, A, mi, ja, mija. I, A, M, A, jama, jama. I przechodzimy teraz do imion, też składających się z czterech liter. M, A, J, A, Maja, czyli Maja. M, A, T, I, Mati, czyli Mati.
T, I, M, I, Ti, Mi, Timi i T, A, I, A, Taja, Taja. Spróbujmy teraz przeczytać już bez głoskowania, tylko spróbujemy przeczytać płynnie. Zaczynajcie razem ze mną. Jedziemy razem. Startujemy. My, a, my, a, czyli mama miało być płynnie. No to zaczynamy jeszcze raz. Mama, tata, tuja, auto, mija, jama, Maja, Mati, Timi, Taja. Przeczytaliśmy płynnie. Przechodzimy do wyrazów żółtych. Te wyrazy składają się z 5 liter, są już trudniejsze zdecydowanie. No i teraz spróbujemy przeczytać je wspólnie razem. Czytajcie ze mną, jakie głoski słyszycie i jakie literki widzicie. Ja je tutaj Wam wskazuję kursorem. M, I, J, A, M. Mi, jam. Mijam, mijam, coś mijam na drodze. Ty, U, T, A, I. Tutaj, tutaj. Ty, A, M, T, O, tam, to, tamto. I jeszcze raz przeczytajmy razem. Mijam, tutaj, tamto. Przeczytaliśmy. I teraz, jak czerwona lampka miga nam tutaj prawie, że na czerwono napisany wyraz. Słuchajcie, na czerwono, bo jest najtrudniejszy. Składa się aż z 6 liter. Przeczytajmy, jakie głoski słyszymy, jakie literki widzimy. O, M, I, J, A, M. O, mi, jam. Omijam, omijam przeszkodę. My nie omijamy przeszkód, bo my lubimy przeszkody, prawda? Bo przeszkody potrafimy sobie z nimi radzić i świetnie sobie doskonale rozwiązujemy wszelkie zadania i trudności, radzimy sobie z nimi doskonale. Także, moi drodzy, jesteśmy na etapie czytania, no i możemy teraz zrobić krok dalej, możemy iść dalej, bo przed nami tekst. Tekst wyrazowo-obrazkowy. Wy już doskonale wiecie, Że wyrazy, które składają się z kilku sylab, są napisane u nas kolorowo. Tym razem drobna zmiana. Zawsze było odwrotnie. Była biała plansza, a literki były czarne. Dzisiaj drobna zmiana, żeby było inaczej. Dzisiaj wyrazy jednosylabowe są kolorem białym napisane, dwusylabowe są białe i zielone, a trzysylabowe są białe, zielone i różowe. Jesteście gotowi do czytania? Przeczytamy ten tekst kilka razy na początku. Przeczytamy go z podziałem na głoski, żebyśmy potrafili płynnie później przeczytać całość. Uwaga, zaczynamy. Ty, o, to, d, o, m, dom, a, d, a, m, a, Adama. Ty, u, tu, a, d, a, m, Adam, i, a, d, a, Ada, a, d, a, Ada, ty, o, to, d, a, m, a, dama, a, d, a, Ada, m, a, ma, sukienkę i wachlarz, no jak na damę przystało. A, d, a, m, Adam, m, a, ma, kotka. D, a, i, e, daje, m, u, mu, mleko. Daje mu mleko. Kochani, zagadka. Zagadka bardzo poważna. Która z liter tutaj znajdujących się w tekście jest nam jeszcze nieznana? No, nieznana, jeżeli chodzi o literę pisaną, bo drukowane znacie już na pewno wszystkie. Czy ktoś z Was jest tak spostrzegawczy, że zauważy literę, której jeszcze nie znamy, jeżeli chodzi o pisane litery? Podejrzewam, że każdy już zauważył. Chodzi o literkę E. My jeszcze tej literki nie znamy. Ona pojawiła się specjalnie, żebyście mogli dostrzec, że coś tutaj jest inaczej. Czyli tej literki jeszcze nie znamy. Super, moi drodzy, a teraz przeczytamy jeszcze raz ten tekst, ale teraz przeczytamy go jak roboty, z podziałem na sylaby. Uwaga, zaczynamy. To, dom, a, da, ma, tu, a, dam, i, a, da.
A, da, to, da, ma. A, da ma sukienkę i wachlarz. Adam ma kotka. Daje mu mleko. Daje mu mleko. A teraz, kochani, przeczytamy jeszcze raz, ale postaramy się już przeczytać płynnie, czyli te nasze wszystkie sylaby próbujemy połączyć w całość. Oczywiście bardzo ważna rzecz. Pamiętajcie, że każde zdanie zakończone jest kropką. Kropka to jest czas na oddech. Czyli nie możemy tych zdań czytać tak, żeby w pewnym momencie zabrakło nam oddechu, tylko musimy każde zdanie przeczytać tak, żeby tę kropkę było słychać. To nie znaczy, że czytamy kropka. Nie, ale czytamy tak, żeby było słychać, że to jest koniec zdania. No to, moi drodzy, zaczynamy. To dom Adama. Tu Adam i Ada. Ada to dama. Ada ma sukienkę i wachlarz. Adam ma kotka. Daje mu mleko. Słyszeliście zakończenie zdania? Tę kropkę? Słychać wyraźnie, kiedy kończy się zdanie. Kochani, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że zabawy w czytanie sprawiają Wam coraz więcej frajdy i że nie narzekacie, że to czytanie jest jakieś nieciekawe, niefajne, bo naprawdę, moi drodzy, to jest świetna zabawa i może nam sprawić dużo satysfakcji. Życzę Wam tego, żeby czytanie było dla Was wielką przyjemnością. No i oczywiście do zobaczenia na kolejnej lekcji, w kolejnym naszym filmiku. Do zobaczenia, pa pa!